Co pan chciał, kapitanie, prezydencie arbuzów?
Jesteś prezydencie Dyń, tak? Tak.
Tak, a co pan chce?
Dobra. Dobra, ja chcę i możemy połączyć siły i pokonać jedną sprawę.
Jaką? Jabłka?
Jabłka, tak, co widzisz na stole, prezydencie Dyni? <laughs> Dobrze zrobiłeś, żołnierzu. To jest dynie będą mieć za co myślałeś, prezydencie Dyni. A my pomożemy? Chyba.
Tak, pan kapitanie, pan prezydencie, to znaczy się arbuzów, zgadzam się z panem.
Dobrze, trzeba zabić ich. <laughs>
I jak?
Ciekawe, kto jest prezydent. Zastrzelić go z kapitanie?
Tak, tak jest.
O, ej, co jest?
Czemu opuściłeś broń?
Myślał do mnie! O.
Przepraszam, kapitanie.
Nic się nie stało. Dobra, każdy się uczy na błędach. Dobra, misja wykonana.